No i to by było na tyle z Starosiela. Skazeczny nas przewiezie łódką na drugą stronę rzeki do samochodu i jedziemy. Święto było piękne. Chyba ze 2 godziny chyba. Dziewczynki, chłopcy tam śpiewali i tak dalej i w ogóle. Tak.
Скажи сыну хорошей невесты, пускай присматривает.
Да, скажу.
Счастливым. Чего и отец Бог, ну, скажем, взрыв <laughs> того хотел.
I nasz ojciec Bóg albo wybuch, pierwszy wybuch tego właśnie chciał, żebyśmy my byli szczęśliwi i ród nasz był szczęśliwy i żebyśmy mieli smaczne cukierki.
Чтобы вы счастливы были. И род ваш был счастлив. Вкусные конфеты, спасибо.
Twoje zdrowie. Nie, ty nie pijesz, ja nie nadal bystrieję. Знаешь, ty dwa szagi wперед. Trzy. Bo on trzy...
Не бубни.
Bo on tu ja zatrzymuje, bo on trzy, bo on tak jest, bo on trzy kroki do przodu jest.
А то забубнишь, забубнишь, и сейчас закроется.
Ja tu muszę...
Болтун, находка для шпиона.
A jak ja tu będę, to...
Это русское выражение, скажи.
Tylko mam taką nadzieję, że on umie równoważyć tą energię i za dużo nie wypije i nie wyrzuci nas tutaj.
Witamy w Starosielu, tak?
Ну да.
Dobro pożałować w Starosielu.
<laughs> Добро, добро, добро пожаловать на старосельскую землю.
Tu, da. Tu, żeby dojechać do Starosiela, to trzeba najpierw łódką przez rzekę przepłynąć. Tam zostawić jeden samochód, a tutaj drugi mieć samochód. O, i z całą rodziną łódką przepłynąć Nam się trafiło, że dobry człowiek nas zabrał. Jak was zawód? Ja zabył. To Dimitri.
Дмитрий.
Dimitri nas tutaj pomógł nam i przeprawił na drugą stronę. A was?
Иван.
Iwan. Dimitri, Iwan i ребята.
Глеб.
Tak?
Глеб зовут.
Gleb. I девочка tam спряталась.
Настя.
Настя. Красиво. No i вот i łazikiem dalsze. No tak, bo po drodze to jest 4 km, prawda?
Не, меньше.
Tam może mniejszy. No ja tam год назад szedł na pieszką.
Прямо.
Da, to nie прямо, tym właśnie po drodze.
Ну тут километр. А, по длинному.
Ja nie znał tutaj tej drogi przez to.
Со Слободки они.
No ładno.
Свободно.